Czarnogóra jest piękna. Czarnogóra mnie urzekła. W Czarnogórze się zakochałam.
Czarnogóra, miejscowość Kamenari, przeprawa promowa, jednokilometrowa, dziesięciominutowa. Dzięki temu oszczędzamy czterdzieści kilometrów, żeby objechać Zatokę Kotorską. Koszty promowe to za wana piętnaście euro niecałe, dwanaście euro za samochód osobowy. I chyba warto, bo te czterdzieści kilometrów na drodze z Czarnogóry do Albanii no oszczędza jakieś półtorej godziny drogi. Do waszej oceny zostawiam to, czy warto. Jeżeli już jechaliście w tamtą stronę, tak jak myśmy to jechali, to, to jest fajne, bo gdybyśmy tędy jeszcze nie jechali, to pewnie bym był za tym, żeby jechać, bo nad Zatoką Kotorską te widoki z góry, z tych dróg na, na Adriatyk, no to po prostu coś, coś, czego się nie zapomina. Hello! Plaża miejska w Ulcini bezpłatna, bezpłatne leżaki, o ile ich jest na tyle dużo oczywiście. Bo są tutaj też plaże prywatne, na których za wypożyczenie i możliwość przebywania tam trzeba zapłacić za leżak od dziesięciu do trzydziestu euro. Fajne te plaże, natomiast nie będziemy tutaj wypożyczać, bo mamy tylko dwie godziny w Ulcini. A tu taksówki wodne. Ulcini jako czarnogórskie miasto, również wielokulturowe.
Wieloreligijne. Częściowo wyznawcami są tutaj islamiści. Słyszeliście nawoływanie ich do modlitwy. Ale jakoś nie zauważyłem tego, by ktoś rozkładał dywanik. Ulcinj, miasto portowe położone najbardziej na południe w Czarnogórze, już niedaleko granicy z Albanią. Jest miastem portowym, niegdyś z najciekawszą jego historią od tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to dostało się pod władanie Turków i Imperium Osmańskiego. Zostało ustanowione miastem piratów. W tych zatoczkach stacjonowały okręty pirackie, które były postrachem na morzach Adriatyku i basenu ogólnie, basenu Morza Śródziemnego. Długo im się to udawało, e, robić, bo aż do tysiąc osiemset piętnastego roku, do Kongresu Wiedeńskiego, gdzie Turcję przymuszono jak gdyby do tego, żeby wycofała się z tego procederu. Współczesne Ulcinj to, to miejscowość wypoczynkowa. Do Tiewo niedaleko, bo około trzydziestu kilometrów, gdzie lotnisko, do którego możemy przelecieć. Naprawdę duży wybór i cenowo Czarnogóra jest chyba najbardziej atrakcyjna z tych krajów, z tych państw, które odwiedziłem w ciągu tego ostatniego tygodnia.